Dzień dobry, witam serdecznie. Panią będę dla potrzeb filmu nazywać panią, panią Karoliną. Mm, dobra, pyta pani o pana. Tutaj czytam sobie jego imię, datę urodzenia częściową. <clears throat> Okej. Tu przede wszystkim przy nim jest rozpoczęcie jakiejś współpracy. Mm. Ale czy to do, dotyczy tego, że no on współpracuje z panią, prawda, Prze, przez ten wynajem. Yy. I, i, i no widać tutaj odwrócony arcykapłan się odwrócił przy związku, więc tutaj no, sprawy jakieś rozwodowe, rozstaniowe też. Stała, ja bym powiedziała tak, że jest to mężczyzna, który ma stałą pracę. No jest pracowity, może, być może rozpoczął nową, nową pracę, nową współpracę, ale tu mówię, to jeszcze nie jestem pewna, czy to dotyczy tego, że on nową współpracę rozpoczął na zasadzie zmiany pracy z nową firmą, gdzieś tam, gdzieś tam coś, czy, czy to chodzi po prostu o to, że no, nawiązał współpracę z panią, tak? Yy, dobra. Jakie intencje ma ten pan wobec pani? Dobra, mamy tu kartę księżyca. No coś tutaj pan ukrywa. Co on sobie myśli na pani temat? Dziewiątka denarów. No babka kasę ma. Tu jest ta kwestia znowu tego domu. Czy on podąża w kierunku pani domu? No dobra. Dziewiątka denarów, ale przede wszystkim dziewiątka denarów mówi o tym, że on myśli o pani jako o osobie no, finansowo, tak, niezależnej, dobrze stojącej. Czego on od pani tutaj jakby oczekuje? Koło fortuny. Koło fortuny, karta zmiany. Co sam wnosi? Arcykapłan. I piątka kielichów na przyszłość. Wie pani co? Powiem pani tak, że moim zdaniem ten pan długo u pani nie pomieszka. Mamy piątkę kielichów, karta żalu. Natomiast Zobaczymy, co ukrywa ten księżyc, bo tutaj te intencje są niewyjawione. Piątka mieczy. Proszę pani, ja się obawiam, że to jest człowiek, który jest jakimś oszustwem, oszustem. Karta księżyc i piątka mieczy. Piątka mieczy, wypisz, wymaluj. To jest karta, no może nie złodzieja, ale oszusta. On kłamie. Ukrywa kłamstwo. I intencja tutaj, żeby ukryć, co ukryć? Kłamstwo. Niby tu, co wnosi arcykapłan? No to można by rzec, że to jest człowiek dostojny, stateczny i wszystko byłoby pięknie, gdyby nie finałowo piątka, znowu mamy piątkę kielichów, mamy piątkę mieczy, piątkę kielichów. I jak się piątki pokazują, to jest chaos. To jest wszystkiego za dużo, wszystkiego za bardzo. Jeszcze tutaj dopytajmy, czy ta postawa tego arcykapłana to jest postawa siódemka kielichów. To jest zmyślone. To jest zmyślone. Hmm. Wie Pani co? Na Pani miejscu nie brałabym go jako lokatora, proszę Pani. Tak, no co on chce zmienić? No tu jest dwójka denarów. Będzie problem z płatnościami, będzie walka o pieniądze. On ciągle będzie chciał, żeby Pani mu coś obniżyła, coś... E, e, no, raz, że może on na Panią też tak patrzy, że Pani jest nieugięta i Pani walczy o swoje, tyle kasy Pani chce, a Pani nic nie chce niżej, nie? No też tak może być, ale tu on by chciał, żeby Pani zmieniła zdanie co do, co do tych finansów. Ale żeby, patrząc ogółem na te karty, żeby to nie było tak, że takie prezentowanie postawy właśnie tego arcykapłana, nie? On też, jak siódemka się pokazuje, to może mieć jakieś problemy z alkoholem. Więc tak go wyrzucają, nie? Stąd, tu, tam. Bo to nie, nie wszystkie wyrzucenia, o których on pani powiedział. Bo karta księżyca ściema, ściema co do tych wyrzuceń. Że może nie ktoś go wyrzucił, tylko po prostu on był nie fair i za to został wyrzucony. Nie, nie dlatego, że on jest niewinny, prawda? No albo ze względu na ten alkoholizm tutaj. Um, Albo na to udawanie kogoś, kim się nie jest. I obawiam się, jeszcze podsumowując, obawiam się, że tu będzie duży żal. Duży żal. Bo może facet odejść, wyprowadzić się, pieniędzy nie zapłacić. Dlaczego, może tak, dlaczego ten żal? Dlaczego ten żal? Bo, no, widzi pani, bo złodziej. Bo złodziej. No, znamy się trochę już, pani Patrycjo, i odradzam pani, na podstawie kart, odradzam pani kontakty z tym człowiekiem. Proszę szukać e, kogoś innego. Dziękuję bardzo.